Nie, nie ma tego otwarte, chyba nie ma. Ale
Lewa noga, kolano bokiem do przodu.
Moje zdrowie wygląda o niebo lepiej niż przynajmniej miesiąc czy dwa miesiące temu. Wszystko jest ok, badanie wykazało, że mogę spokojnie wrócić do treningów. No i cóż, walczę, walczę o skład, tak? Tak jak było widać na ostatnich treningach, że wyglądam bardzo dobrze. Wiadomo, że bardziej niż fizycznie to troszeczkę ma to w głowie, tak? Bo wiadomo, to jest kolano, troszeczkę to zostaje w głowie. Ale jeśli chodzi o moją fizyczność, jest jak najbardziej wszystko ok. Chyba trener to może też potwierdzić, więc wydaje mi się, że jestem do dyspozycji w stu procentach. Na pewno tak, no są to dwaj bardzo dobrzy bramkarze, tak? Wiadomo, że Mateusz jest troszeczkę młodszy, chłopak jeszcze niedawno był młodzieżowcem, ale na pewno ma dużo umiejętności. Władek też y, dużo gra w drugiej lidze, był tam wyróżniającym się bramkarzem, więc nie można powiedzieć, że to są jacyś słabi bramkarze, to są bardzo dobrzy i solidni bramkarze i mam nadzieję, że powalczę z nimi o skład.